Witaj, przyjacielu. Sięgamy. <clears throat> Kolejna pozycja. Stanisław Lem. Okamgnienie. Stosunkowo świeża. Coś na temat porządku świata, początku i końca. A jestem dziś w nastroju trochę burzowym. No to przeczytam też coś adekwatnego. <clears throat> Jakiś dłuższy fragment. Może dwa. Nieliczni ludzie, którzy jeszcze nie ulegną rozkojarzeniowemu splątaniu, będą mogli naraz oglądać po 30 różnych programów telewizyjnych, najlepiej siedząc na krześle obrotowym i mając powieki plastrami przyklejone do czoła, ponieważ wszystko, co będą owe tapety nadawały, będziemy zobowiązani koniecznie obejrzeć. Pojawiają się nowe ruchy społeczne domagające się na północnej półkuli wyprostowania osi ziemskiej, na południowej zaś ułożenia osi owej tak, ażeby antarktycki lądolód spłynął wreszcie do Oceanu Światowego, dzięki czemu my tutaj wszyscy zginiemy, ale na rozgrzanej Antarktydzie rozpocznie się nowe, lepsze życie tak zwanego australokapitalizmu. Sztuczne kobiety będą z wielkim trudem poszukiwały naturalnych mężczyzn i na odwrót. Za pomocą specjalnych aparatur masłograficznych będzie można smarować grzanki, których jedzenie będzie wzbronione z powodów dietetycznych i karmić się nimi będą wyłącznie elektroniczne żarłacze. Właściwie jednak te naiwne i prostoduszne prognozy, a raczej prognózki, stracą wszelką ważność już w pierwszej połowie nadchodzącego stulecia, ponieważ powszechna fantomatyzacja wywołana wdrożeniem kieszonkowych fantomatów, trochę mniejszych od współczesnego Walkmana, otoczy i otuli każdego człowieka wizją takiego świata, wobec którego raj jest przechowalnią starych kaloszy. Żyjąc w ten sposób, każdy będzie miał to, czego zapragnie, od pieluszek po mogiłę, bezwonnie elektroniczną. Od czasu do czasu błąkający się pośród tych samoczynnych cmentarzysk piesek podniesie wprawdzie nogę, lecz sikać będzie wyłącznie Chanelem numer 5, albowiem będzie to piesek elektroperfumeryjny. Śniąc lube marzenia senne na jawie, sfantomatyzowane tłumy będą wprawdzie nadal płodziły rodzinne dzieci, ale owa dziatwa jako wyśniona i tym samym nierealna poważnie przyczyni się do nastania miłego końca świata, którego, jak mawiał niezapomniany Kisiel, wam i sobie życzę. To takie podsumowanie na koniec. Ale cieszmy się tym dniem, póki jeszcze jest. Miłej niedzieli wam życzę. A jutro Lema ciąg dalszy. Tak.